Zacznijmy, no właśnie, brakuje mi tego, że, żeby ci zagrajmerzy nawzajem się oceniali. Oczywiście konstruktywnie jak najbardziej. Czyli nie coś w stylu, o gościu jesteś zjebany, bo komentujesz inaczej, niż tylko jakoś tam fajnie, nie? Swoją drogą, trzeci kwadrans za nami. <clears throat> Jakoś fajnie się tam, no, no, mo-, mogliby rzucać nawet tam jakieś filmiki nawet, w których się oceniają, nie? Dziwi mnie to, bo na przykład ja się pytam tam, staram się jakoś tam, nie wiem, na forum, takie zagrajmy wypowiadać, staram się tam wypytywać, e, co inni zagrajmerzy o mnie myślą, ale nie dostałem od żadnego zagrajmera odpowiedzi. Jeżeli się nie mylę. Przynajmniej od żadnego popularniejszego, który udziela się na tamtym forum, a kilku takich rzeczywiście tam się udziela. I teraz ciekaw jestem, czym to jest spowodowane, bo osoby, które, tacy zwykli widzowie, tudzież zagrajmerzy, którzy mało, mają mało widzów, chętnie się wypowiadają, że tam na przykład, o, o, no nie wiem, ktoś tam, ktoś tam ma zajebiste filmiki, nie? I w ogóle ma bardzo dobrą jakość i chce być taki jak on, albo byłby fajny, ale coś tam za dużo przeklina, na przykład, i oni się wypowiadają, o, co mnie szturchasz? Co, ty kurczaczku? Ty kurczaczku, co mnie szturchasz? Masz za swoje. A tacy popularni, takie popularniejsze już osoby nie chcą się wypowiadać na temat innych. Dlaczego? No, ciekaw jestem. Nawet żeby to były chociaż pozytywne opinie, ale żeby były. <clears throat> Bo takich opinii brakuje. I jest to może spowodowane, no nie wiem, może tym, że coś się rzeczywiście w produkcjach tego drugiego zagrajmera im nie podoba, ale nie wiem, czemu nie chcą tego wyrazić. Może nie chcą, żeby, nie wiem, może pomyślą, że jak powiedzą coś o nim niedobrego, to się na nich obrazi. Głupota, głupota, naprawdę. Szkoda, tylko pomyślałem, żeby w cza-, w trakcie tego zagrajmy z Minecraft, żebym wyraził swoją opinię na temat kilku zagrajmerów. <clears throat> I to chyba zrobię. Postarałem się to, tak jak mówię, zrobić w jakimś... No nie wiem, też nie chciał, żeby... Też bym nie chciał, żeby się tam na mnie poobrażali. Chociaż mam nadzieję, że to są w porządku ludzie. <clears throat> Przynajmniej na takich wyglądają podczas swoich filmików. Eee... Dlatego ja jakoś tam dość łagodnie postaram się to powiedzieć. Chociaż, no tak jak mówię, <clears throat> do osób, które oglądam, nie mam jakichś tam większych zastrzeżeń. To oczywiste, bo ich oglądam regularnie, tak? Mam tam swoich kilku ulubionych zagrajmerów, tego się trzymam. <clears throat> Swoją drogą zaraz sobie zrobię tak z dziesięć minut przerwy, może po godzinie, bo mnie w gardle drapie.
<clears throat> Przyda mi się przerwa, żeby coś się napić w ogóle, bo mimo wszystko, jak nagrywam tak odcinki po piętnaście minut, to nawet z półtorej godziny sesji to mam przerwy pięciominutowe między odcinkami, nie? A tu ma być non stop, no ale bez przerwy jak mam nawijać, to ja tak nie dam rady, wybaczcie. Bo po dwóch i pół godziny, oczywiście nie, niekoniecznie gra musi mnie na dwie i pół godziny wciągnąć, nie? Eee, <clears throat> no ale, no ale. Minęła prawie godzina już, czterdzieści osiem minut, a mnie powoli zaczyna w gardle drapać. Bo dość dużo nawijam. A to może powiedzmy, że po przerwie sobie poopowiadam o nich na spokojnie. A teraz co? Zbieramy to drewno i następnego dnia wyruszymy, zaczniemy sobie budować z tego drewna domek. W nocy przygotujemy wszystkie materiały do tego. Wyciąłem tutaj większość tych drzew. Swoją drogą w tej grze możemy też z perspektywy trzeciej osoby grać. To fajna sprawa. No bo jest, a wiecie, jest dużo tych, też takich zagrajmerów. Mm. Powiem wam tak, to jest dla mnie niewyjaśniona zagadka, bo jest dużo zagrajmerów, którzy... Może nie dużo, ale jest trochę takich, <clears throat> których materiały stoją jakościowo na bardzo niskim poziomie, a mimo wszystko dużo osób to ogląda. Z drugiej strony są osoby, które mają dużo filmów wrzuconych i te filmy rzeczywiście prezentują sobą, no, poziom konkretny, a tych użytkowników jakoś mało ich ogląda. Był kiedyś taki wiersz o tym, jak to było dwóch malarzy, co jeden malował, jeden upiększał, a drugi e, malował prawdziwych. No i zgadnijcie, który cieszył się większą popularnością. Ten, co upiększał. Poczekajcie, no aż zacytuję wam to. Stanę tu na chwilę, mam nadzieję, że jakiś creeper mnie nie rozsadzi. Wspomogę się internetem. E, wiersz o dwóch malarzach, bo nie pamiętam. O, właśnie, to jest wiersz Ignacego Krasickiego o malarzach. To bardzo dobrze, powiem wam, odnosi się do polskiej sceny Let's Play, chyba do Let's Play ogólnie. Także malarze. Dwaj portretów malarze słynęli przed laty. Piotr dobry, a ubogi, Jan zły, a bogaty. Piotr malował wybornie, a głód go uciskał. Jan mało i źle robił, więcej jednak zyskał. Dlaczegoż los tak różny mieli ci malarze? Piotr malował podobnie, Jan piękniejsze twarze. No właśnie. <clears throat> I myślę, że ten wiersz bardzo dobrze oddaje, jaka jest sytuacja na polskiej scenie Zagrajmy. Może nie, nie w stu procentach, nie? Bo generalnie no, jest taka tendencja, że ci z dobrymi materiałami, no na ogół mają tych widzów pewną gromadkę. Mm, gromadkę. Jest spora liczba tych widzów, no, ludzi, którzy ich oglądają.
Swoją drogą przez te liście nie powinienem się z toporka przedzierać. No właśnie, skończył mi się toporek. Dobra, postawię sobie tutaj skrzynkę i ten. Yy, dziwi mnie to. Często widzę osoby, no, które... Szczególnie jedna taka rzuciła mi się w oczy. Yy, nie, dwie może. Mm, których materiały no nie stoją na zbyt wysokim poziomie, a rzeczywiście trochę ludzi to ogląda. Yy, a znam też parę osób i sam oglądam ich produkcje. Dobra, wywalę tą kość. Yy, których no materiały naprawdę są fajne i sam je oglądam. A aż tyle osób tego nie ogląda. No i to jest właśnie dokładnie taka sama sytuacja jak e, w tym wierszu, bo te osoby, których materiały nie stoją na wysokim poziomie, po prostu przyciągają tych widzów <clears throat> czymś innym, z tym, że to są na ogół widzowie młodsi, tak zwane dzieci, albo nawet można to powiedzieć wulgarnie i drastycznie, dzieci Neo. Chociaż to jest tak, że wszyscy używają tego określenia dzieci Neo, a tak naprawdę wszyscy, wszyscy o wszystkich mówią dzieci Neo, a tu tak naprawdę nikt nie jest tym dzieckiem Neo, nie? To jakoś tak dziwnie wyszło, nie? Nie, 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 nie. O, kurczaczek, zabiję go. Edi, ja kocham kurczaki. Swoją drogą noc zaraz będzie chyba. Um, właśnie to jest tak, że te osoby, które mają dużo widzów, a ich jakości, a ich materiały są słabej jakości, to przyciągają tych widzów czymś innym. Niezależnie, zauważyłem, że albo to jest Minecraft na ogół, prowadzony wybitnie nieciekawie, ale z jakimś, no nie wiem, komentarzem na tyle może przyciągającym uwagę, że rzeczywiście są osoby, które to oglądają. Albo, co wyróżnia się na scenie polskiej Zagrajmy, wulgaryzmami. Tak. Na co przecież lecą takie dzieci, nie? Dzieci, no młodsi użytkownicy, ja na to mówię dzieci, tak? Bo to są dzieci, no i każdy z nas jest dzieckiem, bo każdy z nas ma rodziców. Chyba że ktoś nie ma rodziców, no ale to nie wnikam, nie? <clears throat> Każdy z nas jest dzieckiem, jest takie wyzwisko, o, ale z ciebie dziecko, to jest trochę nie na miejscu. Chyba że mówimy o tym, że mentalnie jest dzieckiem, to jak najbardziej, nie? <clears throat> Tacy młodsi użytkownicy na ogół to ich to bardzo, nie wiem, cieszy i śmieszy, jak ktoś przeklina. Oczywiście przekleństwo użyte, znaczy może tak, wulgaryzm raczej, tak? Nie mylmy przekleństw i wulgaryzmów. Yy, bo przekleństwa są wtedy, kiedy ktoś się zdenerwuje, lekko mówiąc, a wulgaryzmy są wtedy, jak ktoś to używa o tak o, bo stawia, wstawia jako przecinek w zdaniu, nie? Wtedy są wulgaryzmy, a nie przekleństwa. A no i co, oznaczyłem sobie tym tym. A gdzie ja mam ten domek? <laughs> Nie pamiętam. No rety. Ej, moment, stop, bo... Ojej, no. Poczekajcie, no zaraz to znajdę. E, wulgaryzmy, przecież nie jest dużo takich... E, dużo. Ja znam dwóch, ale jestem przekonany... A tutaj coś się świeci. Jestem przekonany, że jest więcej takich zagrajmerów. O, właśnie tu. E, którzy przyciągają swoich użytkowników nie tyle jakością materiału, co właśnie tymi przekleństwami, którymi wręcz emanują i cóż, takim młodszym użytkownikom to się podoba, bo ich to śmieszy. To bardzo, ale nie wiem, okej, przekleństwa mogą być śmieszne, zastosowane w odpowiednich momentach. Jezu, wulgaryzmy, no co ja, to nie są przekleństwa, to są wulgaryzmy. Chyba że oczywiście przekleństwa też mogą być śmieszne, ja często przeklinam. Jeżeli się zdenerwuję i to często po prostu... Robię to też dlatego, ponieważ yy, wprowadza to taki element właśnie komiczny do let's playa. Na przykład no raz zabiją mnie, to, to kurwo! Nie? Czy kurwa, mutant, mutant, głupi mutant. Nie, to jest fajne, ludzie lubią popatrzeć, jak e, komuś się coś nie udaje. <laughs> Taka prawda, no cóż. <clears throat> Dobra, teraz tak, podkładam sobie chwileczkę. Podkładam sobie tutaj te rzeczy. Diaboliczne rzeczy. Diabeł się mną interesuje. Podkładam sobie tutaj te demoniczne rzeczy wszystkie. I ruszymy trochę pokopać. Eee, w kabaretach też bardzo często, jak są różne skecze. Moment, albo przygotuję sobie to drewno. Na jutro tutaj będą te pieńki. I ja to drewno sobie zostawię może w ekwipunku. Eee, I wrzucę to może żelazo, żeby się przytapiało, co? Najwyższa pora. No i dam to drewno, żeby się, się tu paliło. Ja sobie pokopię. Mm, wulgaryzmy bardzo często. Swoją drogą dużo osób używa słów wulgaryzm i przekleństwo jako synonim, a to moim zdaniem jest nieprawidłowe. Tak jak tłumaczyłem, różnica polega na tym, że wulgaryzmy są użyte o tak po prostu. I to jest moim zdaniem kaleczenie języka polskiego, a przekleństwa, no cóż, to nie jest z umiarem przeklinanie oczywiście, kiedy coś nas ze złości jest jak najbardziej na miejscu. Pozwala to odreagować stres. I pomaga. Jest tam tak, jakieś amerykańscy naukowcy, <laughs> którzy swoją drogą już wszystko chyba udowodnili. Nawet to, że wodę oni udowodnili, oni musieli to udowadniać. Rzeczywiście, są amerykańscy naukowcy, oni musieli udowadniać, że woda jest niezbędna do przeżycia. Tak, oni to udowodnili. Słuchajcie, to jest odkrycie Na miarę dwudziestego pierwszego wieku człowiekowi woda potrzebna jest do przeżycia. Swoją drogą, zostało to udowodnione, że jeżeli coś tam na przykład nie przywalimy w coś, to jeżeli odczuwamy ból, to przekleństwa ten ból po prostu zmniejszają. Odczuwamy mniejszy ból, jeżeli przeklniemy. Czyli na przykład, no nie, nie wiem, <clears throat> przywalimy małym palcem od nogi w szafkę, jak powiemy kurczę, a powiemy kurwa jego mać, to jak przeklniemy mocniej, to zaboli nas mniej. Taka prawda, no cóż, może nie zaboli nas mniej, ale mniej ten ból odczujemy zdecydowanie. Yy, także przekleństwa, tudzież wulgaryzmy używane w celach komicznych są ok, ale wszystko z umiarem. Naprawdę, jeżeli jakiś uży-, jaki, jeżeli komentarz, tutaj co wrażliwsi mogą zatkać uszy, bo dokładnie zacytuję. Jeżeli jakiś użytkownik prowadzi zagrę, ja wiem jaki użytkownik. <clears throat> I to nie ten, co wszyscy myślą, bo ja wiem, o jakim wy myślicie. Ale to będzie kto inny i to wam powiem już jak sobie po przerwie, nie? <clears throat> Jak sobie zrobię. Jeżeli komentarz wygląda w ten sposób, no słuchajcie. Witam w kolejnym pierdolonym, zjebanym odcinku. Kurwa mać, poprzednio rozpierdolili nam armię, więc teraz muszę kurwa dymać do jebanego króla po jakąś pierdoloną misję, żeby złoto odzyskać. Kurwa, wkurwia mnie ta gra niemiłosiernie i tak mi się kurwa nie chce zrobić z niej, zagrałem jak w chuj. No ale ja pierdolę, w końcu robię to dla was, nie? Kurwa i chuj, dobra, to ruszamy do tego pierdolonego króla. Ruszamy i kurwa zbierzemy sobie, no, czy wy byście, czy wy, moi widzowie, bylibyś, którzy oglądacie mnie dla takiego komentarza, jak ja prowadzę, bylibyście w stanie oglądać komentarze taki, jak przed chwilą wam zaprezentowałem? No wydaje mi się, że niekoniecznie, chociaż nie znam was, nie? Ja nie jestem w stanie. I to nie jest ten użytkownik wcale, o którym myślicie, no ale to powiem tak jak mówię. Mamy jeszcze minutę, zanim minie czwarty kwadrans i zrobię sobie wtedy dziesięć minut przerwy. E, chociaż teoretycznie ten kwadrans z powinienem grać bez przerwy, ale to nie jest... Ojej, ojej, prawie by mnie zmierzyło. Ale to nie jest przerwa spowodowana zmęczeniem czy znudzeniem grą, a <clears throat> tym, że po prostu struny głosowe mi nie wyrabiają. <laughs> Jak ciągle nawijam. No nawijam jak najęty, no jak nie, jak tak, no kiedy nawijam, no. No ale gdzie ja śpię? No gdzie ja śpię? Swoją drogą owce słyszę. Yy, no właśnie, czy to rzeczywiście jest fajne? Co ciekawe, tak ten użytkownik ma ponad trzy tysiące widzów. Co jest ciekawe, trzy tysiące osób jest w stanie słuchać takiego bełkotu, mnie to bardzo dziwi. A tu żem się przekopał, patrzcie, tu możemy sobie noc podziwiać. Dużo gwiazd mamy na niebie dzisiaj. A za oknem? A za oknem zaraz wam powiem, w Minecrafcie są gwiazdy. A za oknem już wam powiem, bo mało zacząłem to nagrywać dwudziesta druga trzydzieści, jest dwudziesta trzecia trzydzieści jeden. E, rzucę okiem, czy za oknem mamy gwiazdy, bo w dzień nie było ani jednej chmurki. Oj, ale teraz się zachmurzyło, widzę. Nie, nie widać gwiazd, zachmurzyło się. No cóż.
E, no dobra. <clears throat> To co, ja sobie pójdę na krótką przerwę i zaraz do was wrócę.